Zadanie 15, poziom rozszerzony, próbna matura z Operonem, listopad 2019. Rozwiąż nierówność, gdzie lewa strona nierówności jest szeregiem geometrycznym zbieżnym. Podaj odpowiednie założenia. No tutaj autorom zadania dziękujemy za te <laughs> odpowiednie założenia, żebyśmy o nich po prostu nie zapomnieli. Dobra, oni nam tutaj podają, że lewa strona jest szeregiem geometrycznym zbieżnym, a zatem, żeby to był szereg geometryczny zbieżny, no to to jest ciąg geometryczny i musi Q spełniać jakieś tam warunki. Pamiętacie z pewnością, że Q musi być wartość bezwzględna z Q. O, tak to można zapisać. Wartość bezwzględna z Q ma być mniejsza od 1. Co by można było zapisać inaczej? Q należy od minus 1 do 1, tak? Bo to wynika z tego dokładnie tutaj. No dobra, ale w takim razie, czym jest nasze Q? No my wiemy z ciągów geometrycznych, a szereg geometryczny jest ciągiem geometrycznym, że Q to jest wyraz następny przez poprzedni i to będzie dla dowolnych dwóch wyrazów następujących po sobie zawsze zachodziło. No ja tradycyjnie napiszę, że to jest A2 przez A1, no i wykonując to, tak naprawdę podstawiając, to jest A1, to jest A2, no to wiemy, że będzie mnożenie przez odwrotność, bo dzielenie ułamków i tak dalej, to jest ułamek, to jest drugi ułamek, no to będziemy mieć 1 x odjąć 3 kwadrat razy i x odjąć 3 1. No robię to obliczeniowo, no można by było to tutaj wyczytać, no ale dobra, zrobimy to obliczeniowo. Tu się skraca ten kwadrat z tym i wychodzi na to, że nasze q to jest x odjąć 1 przez x odjąć 3. To jest nasze q. No i to nasze q musi spełniać to oto założenie. W takim razie q, czyli 1 przez x odjąć 3 powinno być mniejsze od 1 i jednocześnie 1 przez x odjąć 3 musi być większe od minus 1. I te dwa warunki muszą zostać spełnione, tak? No to dobra, no to tutaj obustronnie mnożymy przez x odjąć 3 kwadrat. W takim razie tutaj będziemy mieć x odjąć 3 po prostu. Ma być mniejsze od x odjąć 3 do kwadratu, no to będzie x kwadrat odjąć 6x plus 9, wzór subtelnego mnożenia. Po uproszczeniu dostaniemy tutaj 0. Ma być mniejsze od x kwadrat odjąć 7x plus 12. Równanie kwadratowe, no to delta rachciach. Ja Wam powiem tylko tyle, żeby nie zabierać za dużo czasu, no to to będzie x1 będzie 3, x2 będzie 4. No i będziemy mieć malutki wykresik 3, 4, ramiona skierowane w górę i większe od zera są tutaj. I póki co na tym sobie tutaj przestaniemy. Analogicznie rozwiążemy tą nierówność tutaj. W takim razie po uproszczeniu też pomnożymy to obustronnie przez x odjąć 3 do kwadratu.
W takim razie po uproszczeniu będziemy mieć 0 ma być większe od minus x kwadrat, dodać 5x, odjąć 6. No i tutaj też delta wyjdzie pięknie. Mamy x1 ma być równe 2, ma być równe 2 i x2 ma być równe 3. No i znowu wykres 2 i 3. Tym razem mamy mieć ramiona skierowane w dół, no to lecimy tak. I interesuje nas, żeby tutaj funkcja była mniejsza od zera. W takim razie jesteśmy tu. No dobra, i żeby wyznaczyć naszą dziedzinę, czyli warunki, które to Q musi spełniać, narysujemy sobie jeszcze jedną oś, ale tym razem będziemy sobie rysować tutaj na tym przedziały. Wiemy, że tutaj jesteśmy od minus nieskończoności do trójki. Ciach, trójka. Trójka. O. Nie należy. Czwórka jest natomiast tutaj i leci sobie w tą stronę. To jest ten pierwszy. To jest ten pierwszy przedział. To jest czwóreczka. I ten drugi ma być od minus nieskończoności do dwójki. Hop. Tutaj jest dwójka, też nie należy. No i trójka jest tutaj. Hop i hop. I musimy dobrze się przypatrzyć i znaleźć część wspólną. Ja ją zakoloruję i powiem Wam, że część wspólna tych dwóch warunków, no bo do góry pisaliśmy wcześniej, że to jest i. Dokładnie tutaj. To jest tu. I ma spełniać ten warunek i ten warunek. Warunek lewy, warunek prawy. Czyli jeden i drugi jednocześnie, czyli to tutaj dokładnie, gdzie te przedziały się pokrywają, oraz ten tutaj, tu. Czyli x powinien należeć od minus nieskończoności do dwójki lub od czwórki do nieskończoności. I to są nasze założenia, nasze tutaj dla Q. No dobra, a teraz mamy rozwiązać nierówność podana, gdzie lewa strona nierówności jest szeregiem geometrycznym. No to lewa strona, tutaj zmienię kolor, będzie czytelniej. Lewa strona to jest szereg geometryczny. My ze wzorów maturalnych wiemy, tam jest taki malutki temacik pod tytułem szereg geometryczny. My wiemy, że suma szeregu geometrycznego to jest nic innego jak A1 przez 1 odjąć Q. W takim razie po podstawieniu do tego wzoru dostaniemy tutaj 1 przez x odjąć 3, 1 odjąć 1, x odjąć 3, tutaj o kreska ułamkowa, o ciach. No to po uproszczeniu tej lewej strony dostaniemy 1 przez x odjąć 4. No tutaj to obliczenie już pomijam, bo to szkoda czasu na to. Dobra, i mamy rozwiązać nierówność. W takim razie mamy nierówność pod tytułem 1 x odjąć 4 ma być większe lub równe 2 odjąć x.
I tutaj podobnie tak jak liczyliśmy te warunki Q, pomnożymy to obustronnie przez x odjąć 4 do kwadratu. Rzecz jasna, tutaj się skróci ten mianownik i zostanie nam x odjąć 4. Ma być większe lub równe. No i tutaj mamy 2 odjąć x razy x odjąć 4 do kwadratu. I kwadrat. O, ciach. Dobra, w takim razie, no tutaj będzie trochę upraszczania, ja Wam tutaj to oszczędzę i podam wersję uproszczoną, tak? Czyli to przeniosę sobie na prawą stronę, to wymnożę ze wzoru skróconego mnożenia, pomnożę jeszcze razy to, wszystko uporządkuję i jak to zrobię, to wyjdzie, dostaniemy takie coś, 0 powinno być większe lub równe i mamy minus x do trzeciej, dodać 10x kwadrat, odjąć 33x plus 36. Jak widać, pięknie wychodzi nam nierówność wielomianowa. W takim razie musimy znaleźć miejsca zerowe. To też trzeba było napisać. Czyli szukamy miejsc zerowych. I teraz tak, tutaj wiele występuje. Tutaj też wiele występuje. Warto też zresztą napisać, że x jest różne od 4. Zresztą czwórka i tak widać, że już tutaj nie należy, ale żeby nie było. Warto się zastanowić tutaj właśnie nad tym x odjąć 4. Bardzo często tutaj występuje i tu, i tu, i tu, i tu. Sprawdzić, czy czasem ta czwórka nie byłaby miejscem zerowym tego wielomianu. Pomijając to wyłączenie z dziedziny, ale czy ta czwórka nie byłaby miejscem zerowym? Ja Wam podpowiem, tak ona jest. Czyli po podstawieniu do tego wielomianu dostaniemy, zrobimy sobie strzałeczkę ciach, dostaniemy minus 64 plus 160, odjąć 30, ups, odjąć 132 plus 36 i to po zsumowaniu dostaniemy 0, czyli czwórka faktycznie jest miejscem zerowym. Ja sobie zrobię trochę miejsca tutaj. W takim razie, jeżeli czwórka jest miejscem zerowym, no to żeby było zabawnie, ja to też podzielę, bo wiemy, że skoro czwórka jest miejscem zerowym, no to ten nasz wielomian tutaj, ta nasza nierówność, ona się dzieli przez ten wielomian. Ja sobie tutaj to zrobię to dzielenie. Warto to pamiętać, te wielomiany są przydatne. Podzielić, ciach, nawias, x odjąć 4, bo 4 jest miejscem zerowym. Ciach, ja robię tradycyjną metodą i po podzieleniu, dobra, podzielimy to raz, dwa, trzy.
I mamy wynik. W takim razie nasz wielomian już można by było zapisać. Ewentualnie, dobra, jesteśmy na rozszerzeniu, no to ciach. Z tego wyniku można by było też obliczyć deltę tak od razu i zauważyć, że delta tutaj to będzie w takim razie mamy jedno miejsce zerowe i to jest x1 albo x0, jak tam chcecie, to jest minus b, czyli minus b przez 2a, czyli minus 6 przez minus 2, czyli to jest po prostu 3. Robię to tak od razu, żeby po prostu było szybciej. W takim razie ten nasz cały wielomian, ta nasza nierówność mogłaby być zapisana w ten sposób. Napiszemy, że równe 0. W takim razie mamy x odjąć 3 do kwadratu, to to jest dokładnie to, czyli to. I jeszcze razy x odjąć 4. Mamy miejsca zerowe w całości, poszło elegancko. W takim razie rysujemy wykres, to jest moja prosta, więc nie wykres <laughs> jeszcze. Mamy sobie tutaj czwórkę ciach, mamy sobie trójkę ciach. Patrzymy sobie na tą naszą nierówność. Nierówność zaczyna się od minusa, w takim razie lecimy od dołu, od prawej strony do czwórki, przez czwórkę przechodzimy. Lecimy do trójki. Trójka jest pierwiastkiem dwukrotnym, w takim razie się odbija. I mając wykres naszego wielomianu, odczytujemy rozwiązania, czyli x należy. I to, co warto zwrócić uwagę, on ma być mniejszy lub równy 0. W takim razie x na pewno należy od 4 łącznie z czwórką do plus nieskończoności lub do zbioru jednoelementowego trójki, ale pamiętacie, że tutaj mieliśmy też dziedzinę z Q, jak również tutaj tą lewą stronę czwórka była wyłączona, tak? Jednocześnie i tu jest wyłączona, i tu jest wyłączona. W takim razie musimy uwzględnić to w naszym rozwiązaniu. Już to sobie tutaj tak przeniosę, żeby to wszystko było widać. W takim razie rozwiązaniem naszym to jest x należący po prostu od czwórki do nieskończoności, ale czwórka nie należy do tego przedziału z racji tego, że tu jest czwórka wyłączona, tam wcześniej też była wyłączona, trójka do tego przedziału tutaj nie należy, więc to odrzucamy, zostajemy z samym x należy od 4 do plus nieskończoności.